Witam Cię bardzo serdecznie. Mam na imię Martyna i przygotowałam dla Ciebie dzisiaj krótką praktykę relaksacyjną, idealną na stres i wszelkiego rodzaju napięcia. Usiądź wygodnie, może być siad skrzyżny, z prostymi plecami i zamknij na chwilę oczy. Weź kilka spokojnych wdechów i wydechów. Nastrój się na praktykę, uspokój myśli. Skup się na tu i teraz. Weź głęboki wdech i unieś ręce w górę, wyciągnij kręgosłup. Na wydechu złóż je na wysokości serca. Weź jeszcze jeden głęboki wdech i długi, spokojny wydech. Głęboki wdech, ręce w górę i na wydechu skręcamy się do lewego boku. Prawa dłoń zahacza o lewe kolano, lewa ręka odłożona z tyłu. Możesz spojrzeć za lewym ramieniem, możesz patrzeć do boku. Zaczniemy od takiego łagodnego skrętu kręgosłupa. Oddychaj głęboko w tej pozycji. I na wdechu ręce w górę i na wydechu skręt na drugą stronę. Lewa dłoń zahacza o prawe kolano, prawa ręka z tyłu odłożona na macie, plecy proste, klatka piersiowa otwarta. Oddychamy. Wdech, ręce w górę, wydech, samasthiti. Na wdechu otwieramy klatkę piersiową, przenosimy ręce do tyłu. Na wydechu zaokrąglamy plecy, głowę chowamy między ramionami. Wdech, pozycja krowy w siedzeniu. I na wydechu zaokrąglamy plecy do kociego grzbietu. Głęboki wdech i długi, spokojny wydech. Wracamy do siadu, plecy proste. I teraz przejdziemy sobie do klęku podpartego. Kolana są troszeczkę dalej niż biodra, dłonie są pod ramionami i robimy kilka kółeczek biodrami. Tak dużych, na jakie masz dzisiaj ochotę, w swoim zakresie. Rozluźniamy biodra. Kilka kółeczek w jedną i kilka kółeczek w drugą stronę. Poczuj, jak rozluźniają się Twoje biodra, jak znika całe nagromadzone w nich napięcie.
Rozluźniamy się. Powolutku się rozgrzewamy. I teraz wróć do klęku. Dłonie pod ramionami, kolana pod biodrami i na wdechu pozycja krowy, na wydechu koci grzbiet, zaokrąglamy plecy. Wdech, pozycja krowy, wydech, koci grzbiet. Wdech, pozycja krowy, wydech, koci grzbiet, kość ogonowa podwinięta. Wdech, pozycja krowy, a na wydechu odkładamy biodra na pięty, czoło na matę do pozycji dziecka. Możesz w tej pozycji dać sobie kolana tak szeroko, jak ci wygodnie. Pośladki nie muszą dostawać do pięt. Wyciągnij kręgosłup. Oddychamy w tej pozycji. Pozwól, żeby Twoje ciało osadziło się w tej pozycji. Poczuj ją, nie dociskaj. Oddychamy głęboko. Pozycja dziecka to świetny pomysł zawsze, kiedy jesteś zestresowana, zestresowany, potrzebujesz chwili wytchnienia. Warto wtedy. I teraz wchodzimy do klęku podpartego. Na wdechu unosimy prawą rękę w górę, otwieramy klatkę. Na wydechu przekładamy ją pod lewą pachą do skrętu. I teraz lewa dłoń może być przy twarzy, może być z tyłu na plecach, a możesz odłożyć ją daleko za głową. Takie skręty to złoto dla kręgosłupa. One pięknie też rozluźniają, masują nasze narządy wewnętrzne. Oddychaj głęboko. I teraz wróć lewą dłonią na matę i wracamy do klęku podpartego. Na wdechu unosimy lewą rękę w górę, otwieramy klatkę, na wydechu przekładamy ją pod prawą pachą do skrętu i prawa dłoń albo przy twarzy, albo na lędźwiach, albo daleko, daleko za głową. Tam, gdzie dzisiaj czujesz, że chcesz, żeby ta ręka powędrowała. Posłuchaj swojego ciała, posłuchaj, co ci podpowiada i na co ma dzisiaj ochotę. To twoja praktyka, więc zrób to, czego potrzebujesz i czego potrzebuje twoje ciało. I teraz wracamy prawą dłonią na matę, lewą również, jesteśmy w klęku, bierzemy wdech w pozycji krowy, na wydechu koci grzbiet. Wyciągamy prawą nogę do tyłu, uginamy w kolanie i robimy 3 kółeczka do przodu i 3 kółeczka do tyłu. Rozgrzewamy biodro.
Ruch wychodzi z biodra. Teraz, jak już masz te kółeczka, przenosimy stopę na początek maty od zewnętrznej krawędzi do pozycji jaszczurki i możesz zostać na całych dłoniach. Możesz zejść na przedramiona. Możesz położyć przedramiona albo dłonie na klockach. Tam, gdzie dziś czujesz, że chcesz zejść. Otwieramy nasze biodro, oddychamy. Jeśli potrzebujesz, możesz podwójnie zwinąć matę pod kolano, które akurat jest na macie, to jest teraz lewe. I powoli wychodzimy z pozycji, wracamy na całe dłonie, wracamy do klęku i wyciągamy lewą nogę do tyłu, uginamy w kolanie i robimy 3 kółeczka do przodu, 3 kółeczka do tyłu naszym biodrem. Ruch wychodzi z biodra. I jak już mamy kółeczka, to przenosimy lewą stopę na początek maty od zewnętrznej krawędzi. I albo zostajemy na całych dłoniach, albo schodzimy na przedramiona. Być może na tą stronę możesz zejść głębiej niż na tą pierwszą, albo odwrotnie. I to jest całkowicie normalne. Często tak bywa, że na jedną stronę jakaś pozycja wychodzi nam łatwiej, a na drugą jest troszkę trudniej. Absolutnie się tym nie przejmuj. Najważniejsze, żebyś poczuła, poczuł w ciele tą pozycję. I wracamy na całe dłonie, wracamy do klęku podpartego. I jeszcze jeden wdech w pozycji krowy i na wydechu koci grzbiet. I teraz przejdziemy do siadu na piętach z prostym kręgosłupem. Możesz odłożyć dłonie na udach i weź kilka spokojnych wdechów i wydechów w tej pozycji. Uspokój oddech, uspokój myśli. I teraz przejdziemy sobie do siadu. Przejdziemy do Baddha Konasany. Wnętrza stóp są razem. Możesz chwycić za stopy, plecy proste. Możesz się pobujać w tej pozycji. Weź wdech i na wydechu przejdziemy do leżenia. Stopy nadal zostają złączone i jesteśmy już w Supta Baddha Konasanie.
To również pozycja, która wspaniale redukuje stres i napięcie. Odłóż ręce tam, gdzie Ci dzisiaj wygodnie. Możesz odłożyć je na udach, na brzuszku. Możesz wyciągnąć je daleko za głowę. To też jest bardzo przyjemne. Ja niestety dziś nie miałam takiej możliwości, bo zaraz za moją głową kończy się ten mostek. I teraz składamy nogi, kolana, przyciągamy je do klatki, robimy kółeczka na naszych lędźwiach albo bujamy się z jednej strony na drugą. Masujemy lędźwie, to już takie bardzo kojące i bardzo przyjemne ćwiczenie. I teraz odkładamy ciało już do leżenia, do naszej końcowej pozycji, do siavasany. Zamykamy oczy, twarz jest miękka, ciało jest rozluźnione. Czujesz, jak opada na matę. Czujesz, jak grawitacja przyciąga każdą część Twojego ciała. Umysł spokojny, oddech również spokojny. Uspokajamy ciało po praktyce i uspokajamy umysł. I przyciągamy powoli kolana do klatki piersiowej, budzimy się, możesz zwinąć się w taką malutką kulkę, pobujać się jeszcze i powolutku w swoim tempie wracamy do siadu. Może to być siad skrzyżny. Bierzemy wdech, ręce w górę, wydech samasthiti. Wdech, ręce w górę, wydech, dłonie na wysokości serca. Pochylamy głowę. Namaste. Bardzo dziękuję Ci za tą praktykę relaksacyjną. Mam nadzieję, że jesteś odprężona, odprężony. Ściskam Cię mocno, przesyłam buziaki i do zobaczenia na następnych praktykach. Oczywiście zachęcam Cię do subskrypcji kanału, do łapki w górę i do zobaczenia wkrótce.